Jezus powiedział: pozostawiam ci wolność, nie musisz nic robić, nie musisz nic mówić. Pragnę jedynie, byś był. Skup się na mojej obecności i pozwól mi działać w twojej duszy. Ucz się od moich świętych, studiuj ich życie i nauczanie. Czerp natchnienie z ich przyjaźni ze mną, ale nie usiłuj ich imitować. Każdy z moich przyjaciół dochodzi do zjednoczenia ze mną jedynie drogą wyznaczoną mu przez Ducha Świętego. I nawet gdy dwie drogi wydają się być podobne, wiedz, że nie są identyczne. Wszystkie prowadzą do zjednoczenia ze mną w blasku mojego oblicza i wszystkie prowadzą do otwartych drzwi mojego serca.